Siemanko, siemanko ludziska, z tej strony Teinrix, dzisiaj kolejny odcinek z Toilet Tower Defense. Nagrałem już odcinek, gdzie jednostki z Święta Dziękczynienia walczą na Time Factory. Kto nie widział, postaram się tutaj przypiąć do góry, zaraz powinno wyskoczyć. Dzisiaj kolejny event będzie walczył z Clock Eventem, a mianowicie Easter Event. Teraz lecimy na Time Factory i zobaczmy, jak sobie króliki poradzą z tą właśnie mapą. Oczywiście biorę Santę po raz kolejny, dlatego że w tym evencie nie było jednostki, która była farmą, więc stawiamy trzy farmy na początek, potem mamy Egg Launcher Cameraman, mamy Dual Blade Bunnyman, Titan Bunny Cameraman oraz Mech Bunny Titan. Także mamy naprawdę mocnego Tytana, więc podejrzewam, że pójdzie tutaj całkiem ładnie, tyle że zobaczymy, jak z kasą pójdzie, jak z wybronieniem pierwszych wave'ów. Na początek postawię chyba tego Dual Blade Bunnyman, on ma zasięg taki w sam raz tutaj, bo na tych dwóch to raczej nie będę miał kasy. Ten ma dobry damage, ten też ma dobry damage. Ile mamy? 500, właśnie. Nie dam rady postawić za 500, więc stawiam tego tutaj. Mam nadzieję, że on to wszystko wybroni. Teraz lecę na początek i teraz dam radę postawić. Tylko teraz nie wiem, czy Egg Launcher, czy Titan Bunny Cameraman. Chyba Titan... Wow, chłopie. Ja <laughs> ciebie stawiam już na początku. Dobra, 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 dobra. Ja nie widziałem tego zasięgu. Ej, wypas. <laughs> Dobra, czyli tutaj początek, mam nadzieję, będzie ładny. Coś tutaj przechodzi, jednak ten zasięg nie wystarcza. Ale dobra, spoczko, spoczko, spoczko. Upgrade'ujmy szybko Mikołajów. Dobra, udało się, tak na styk. Tutaj 1800 bym potrzebował. Ej, no całkiem spoko, ja nie popatrzyłem na ten zasięg. Wypas, wypas, to mi się podoba, dobra, to taka jednostka na początek, to ja rozumiem. Teraz może jeszcze uda mi się Santów dwa razy wbić wyżej, myślę, że to wybronimy. I potem zrobię tutaj jeden upgrade za 1800, chociaż zastanawiam się, czy już Mech Bunny Tytana nie stawiać. 1500, ile ty masz na początek? 500. Ejajajaj, on jest niby AOE, ale chyba na wyższych levelach, nie teraz. Tutaj jeszcze to wybronimy, 1600, 1700, dobra, poczekam do 1800. O właśnie, upgrade'uję go, upgrade'uję go. Lepiej, teraz jest lepiej. Aha, bo on tutaj ma piercing, więc najlepiej jakby tutaj atakował. Ale dobra, nie możemy mieć wszystkiego. Tutaj jest ogarnięte, zobaczmy tutaj te dwie jednostki jeszcze rozwalimy na spokojnie. Raz i dwa, gitarka. Tutaj jak to pójdzie, bossów rozwalamy, bardzo ładnie ich rozwalamy, 7,5 tysiaka, nie no, za 7,5 tysiaka To ja już wolę 2,5 tysiaka wydać tutaj na mech Bunny Tytana. Wtedy mamy, no w zasadzie taki sam damage, chociaż nie, bo tutaj 2400 wskoczy. Dobra, ale stawiam go, o kurczę, on jest ogromny, ogromny, stawiam go jednak tutaj z przodu, jak zmieszczę, dobra, obróć się, <laughs> obróć się, chłopie, obróć się. Ile tutaj trzeba na upgrade? Oj, dużo trzeba na upgrade. Więc tak, mamy dwie jednostki, mocne jednostki. Tutaj rozwalamy, tutaj rozwalamy, tutaj początek będzie, myślę, dobry. To się okaże, jak mutant 2.0 pójdzie, to będziemy wiedzieli, jak tutaj z damage'em stoimy. Tutaj powinno to wyjść, tak? Powiedzcie, że to wyjdzie. Nie, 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 on przechodzi. Masakra, masakra, tak nie powinno być, ale dobra. Skupiam się chwilę na Mikołajach i się zastanawiam, czy to dam radę tak ugryźć. Teraz tak, kurczę, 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 ja tego Egg Launchera mogę jeszcze na koniec postawić, żeby tą jednostkę rozwalił. Jest to jakaś opcja. Chwila, Rapid, weź go upgrade'uj, dobra, dobra, nie no, muszę tam postawić jedną jednostkę. Także Egg Launcher pójdzie tutaj i jeszcze dostanie upgrade. Wow, jakbym wiedział, to jeszcze byś tutaj stanął gdzieś, chłopie. No i te jednostki powinny być wybite. 3 tysiaki on bije, no, cooldown ma dosyć duży, ale myślę, że da radę to ogarnąć. Dobra, pierwsza jednostka padła. Subcio, subcio, subcio. Teraz tutaj bym chciał zrobić upgrade. 3,5 tysiaka. Zrobiłem ten upgrade. Masz tu zasięg? Masz, dobra. Czyli slow wchodzi. Okej, okej, okej. Coś tam przechodzi, ale nie dużo. Kurczaki. Kurczaki. Nie no, potrzebujemy więcej kasy. Ja muszę tego mechbany upgrade'ować. Chwila, nic nie przeszło, nie? Okej, dobra, tutaj mamy kolejne dwie jednostki. Mam nadzieję, że nie przejdą. O, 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 o. Tutaj za dużo jednostek jednak przechodzi. Oj, za dużo jednostek. Postawię tutaj jeszcze jednego mecha. Może ten mech to wybroni. Tutaj ma jednak większy zasięg niż tutaj. Powinno być dobrze. Chwila, czemu? Aha, bo on tutaj nie ma zasięgu. Dobra, dajcie skipa, dajcie skipa, dajcie skipa. Ja tutaj muszę zrobić upgrade. Dobra, co tutaj jest? Co tutaj jest? Całkiem spoko. Całkiem spoko. Jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, wybronione. Tutaj, mutant. Jak z mutant? Nie! A, coś małego, coś małego. Tu, wskocz, wskocz, wskocz. Dobra, dobra, dobra. <laughs> Nie, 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 nie. I teraz się boję, to może boleć i to bardzo. Dlatego postawimy tutaj jeszcze jednego. Dużo kasy stracę na tym, bardzo dużo kasy na tym stracę. Dajmy tego bany tutaj, wskocz na niego! Wskocz na tego bany! Szybko wskakuj! Nie, <laughs> on nie chce na niego wskoczyć, nie!
To będzie koniec, to może być koniec. Także dobra, wracam tutaj. 6 tysiaków jest potrzebnych. Nie no, ja muszę tutaj upgrade'ować na początku. Tam zaraz jakoś będziemy się starali to ogarnąć. Tutaj usuńmy, tutaj 6 tysiaków, musi być większy zasięg. Może teraz coś będzie lepiej szło. Ej, kasa, też tu musi kasa wejść. Tu mamy dwóch bany, mam nadzieję, że to wyjdzie. 4 tysiaki, no nic, poświęcę, to będzie 4,5, 7,5 tysiąca damage'u i będzie co sekundę atakował. Kurczę, nie wiem, czy to wyjdzie, ale spróbujmy, tylko troszkę kaski potrzeba. Dajcie, dajcie mi to. Dobra, teraz zobaczmy, jeszcze tutaj bany spróbuję postawić. Dobra, zatrzymał go na chwilę. Czy to wystarczy? Tak, powinno, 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 powinno i jest. Dobra, wybronione. Ale idzie następny. Idzie następny, niestety. Kurczaki, kurczaki, kurczaki. Kasa, kasa, kasa. Potrzebna dużo kasy. Dobra, autoskip na chwilę wyłączę, żeby tutaj nie paść całkowicie. Trochę kasy zdobędę i co? I co? <laughs> I mam nadzieję, że to pójdzie lepiej, bo naprawdę ta jednostka powinna atakować po długości. A jeżeli tego nie robi, no to masakrujemy sami siebie. Trochę tutaj dam więcej speeda, za dużo tych jednostek przechodzi. Dużo za dużo tych jednostek przechodzi. Niestety 4,5 tysiaka to za mało, żeby tutaj upgrade'ować jeszcze. Oj, będzie problem, będzie problem. Ten launcher tam z tyłu nie da rady tego wybić, niestety. Ale spróbujemy się jeszcze tutaj obronić. Jeszcze postawię jedną jednostkę tutaj, chociaż może złe miejsce znowu wybrałem. No ale dobra, zostawmy to tak jak jest. Może tutaj kasiury zdobędziemy tyle, ile nam potrzeba. Ja bym tutaj na ostatnią jednostkę atakował. Nie, no to na silniejszą. Dobra, najsilniejszą. Może tutaj powybija to trochę, a potem będziemy mieli tutaj łatwiej to rozbić. I tutaj na końcu 6 tysiaków mi jest potrzebne. Kurczę, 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 mogę już skipa zrobić. Zrobię skipa, bo potrzebuję 6 tysiaków. I teraz, czy my to wybijemy? Jest bardzo dużo jednostek. Rocket tutaj się pojawił. Tutaj mamy Turret Spider. Znowu. Dobra, i teraz ciekawe, jak to wyjdzie. Tu muszą slowy wchodzić ładnie. I wchodzą te slowy, ale jest bardzo, bardzo dużo tych jednostek. Musimy już przejść tutaj do ataku. Dobra, jakoś dajemy radę. Jeszcze chwilę. Jeszcze, może chwila, może dwie, może się wybronimy. Zostawmy to. A jest trudno, jest ciężko. Tutaj teraz potrzebuję 15 tysiaków, żeby to zupgrade'ować, więc tam na początku to samo. Dobra, wybronione, jeszcze jakimś cudem wybronione. Teraz zobaczmy tutaj. Tutaj coś przechodzi. 6 tysiaków tutaj. Wiecie co? Skipnę. Dam tutaj te 6 tysiaków. Teraz jak wyglądają Mikołaje? Słabo wyglądają Mikołaje, bo już śpią. Tutaj wszystkie jednostki są stunowane, ale Bunny nie może być zestunowany, więc żyjemy jeszcze chwilę. Tutaj idziemy na Santa, <laughs> idziemy na Santa. Tutaj może to wybijemy.
Może nie, jeżeli przejdą te jednostki, to też nie będzie źle, bo nie ma ich aż tak dużo, nie mają tak dużo życia. Dobra, teraz tutaj, co my tutaj mamy? Mutant Toilet, Mutant Toilet, dobra, chwila, powinno być dobrze, powinno być dobrze. Zobaczmy, jeszcze autoskipu nie włączę. Poczekajmy chwilę, skupmy się na Santa, bo potrzebujemy dużo kasy. Ja tak za bardzo tutaj się skupiłem, znaczy musiałem się skupić na tym, żeby to wybronić jakoś. Dobra, tutaj tyły jest dobra obrona, bardzo dobra obrona. Ej, gitarka, gitarka, czyżbym mógł autoskip znowu włączyć? <laughs> Jeszcze nie jestem pewny. Jeszcze wstrzymam się z tym autoskipem do 30 wave'u, a potem wydaje mi się, że będę już na takim etapie z tymi Mikołajami, że będę mógł włączyć autoskip. Ale teraz widzicie, jak to wszystko idzie po prostej, jak atakują po prostej, no to jest subcio, nie? Te jednostki też atakują wszystkie jednostki od tyłu. A nie, najsilniejszą, sorry, najsilniejszą jednostkę, więc w tym wypadku to będzie tak jakby od tyłu, bo z tyłu mają najwięcej życia. <laughs> Więc dobra, mam nadzieję, że to ładnie wybijemy. Poczekam jeszcze chwilę. Tak jest, w końcu mamy taką siłę, że obrabiamy to jeszcze tutaj do tego zakrętu, więc wcale nie jest źle. Do 30 powinienem mieć Mikołajów wymaksowanych, a potem ostro lecieć w mechy. No i poniekąd się udało, mamy 30 wave, mamy wszystko wymaksowane. Teraz mogę iść w mechy. Trochę tu jednostek z 29 przechodziło, więc musiałem też upgrade'ować Egg Launchera, żeby było więcej damage'u. Znaczy mogłem mecha, ale mech 15, Egg Launcher 6, no to prosta matematyka. Teraz możemy skipać i upgrade'ować w końcu mecha. Tego mecha tutaj z tyłu mogę usunąć i tego Egg Launchera mogę stąd usunąć i postawić to gdzieś tutaj, wiecie? To będzie całkiem spoko, bo będzie tą część atakował, znaczy się przydałby się jeszcze jeden level albo dwa levele, ale z tym poczekamy. No i do tego damy tego Egg Launchera. On jest dobrym single target i jest malutki, więc zmieszczę go gdzieś tutaj na środku i mam nadzieję, o właśnie, mam na to właśnie nadzieję, że będzie miał bardzo duży zasięg, więc to będzie ideolo. Zastanawiam się, czy tego mecha nie usunąć i nie dać gdzieś tutaj. On też będzie miał zasięg z czasem większy, więc to by się przydało. No i wszystkie jednostki już tutaj by atakowały, więc wiecie co, tak to zrobimy. Już przestawiam i już w tym momencie, chwila, chwila, muszę znaleźć miejsce. O, i jest znalezione miejsce. No i myślę, że teraz można już skipać troszkę szybciej. Wiadomo, Fajnie by było, jakbym upgrade'ował je już na maksa, bo jedyny problem, jaki aktualnie mamy, to jest za mały damage. Mamy te jednostki na niskich levelach, więc one jeszcze nie biją tak, jak powinny być, mimo tego, że to są jednak mocarne jednostki, bo DPS 61 to jest bardzo dobry DPS. O, jeszcze stuna zgarnął. Wow, tego się nie spodziewałem, ale dobra, jest upgrade, teraz 7250, no to już jest dobry damage, zasięg też już jest całkiem ładny, teraz jeszcze za 25 tysiaków upgrade i będzie spoczko. Spróbujemy już autoskip włączyć, zobaczymy, jak to pójdzie, chociaż teraz dużo, dużo tego życia mają te jednostki, może troszkę za szybko to poleciało. Ej, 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 szybciutko, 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 rozwalcie to, dobra, jest wyżej level. I zobaczmy teraz, czy damy radę to jakoś wybronić, bo trochę się chyba pospieszyłem z tym jednym levelem. Tutaj wybijamy bazow, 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 chyba będę musiał... O, dobra, dało radę, następny bazow. I poszedł, dobra, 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 tutaj, okej, teraz będziemy chyba cofali, bez problemu, tak jest, dobra, gitarka, wow, już się bałem, że za szybko to puściłem i bym przegrał, ale nie, jest całkiem spoko, dobrze, że upgrade'owałem tą jednostkę, jest dużo więcej damage'u, także <laughs> czekajmy do 40 wave'u, może przeskoczę, zobaczymy, jak to wyjdzie. No i na 40 wave'ie wcale nie jest tak źle, bym powiedział. Pierwsza jednostka jest wymaksowana, więc mamy te 61 tysięcy DPS-u, ale to dopiero jest jedna jednostka, więc troszkę mało. Musimy troszkę więcej tego uzbierać jeszcze. Postaram się teraz kolejnego mecha wymaksować, a potem wezmę jeszcze Tytan Bunny Cameraman, bo on też nie ma złego DPS-u. 42 500 to nie jest wcale zły DPS. Zasięg ma bardzo fajny, jak widzicie, także będzie miał jeszcze większy tego różowego kółeczka, więc nie powinno być źle. Zobaczmy, chociaż w sumie już to zróbmy. O, właśnie, teraz to różowe kółeczko będzie tutaj, na tym całym kawałku miało zasięg, więc będzie naprawdę fajny damage. Teraz to już się ładnie topi, można powiedzieć, w tym momencie. No i oto dotarłem do dwóch ostatnich wave'ów. 49 wave jest dlatego ważny, że mamy tutaj DJ-a i będziemy wiedzieli, <laughs> jak to wyjdzie z tym damage'em, czy damage jest wystarczający. Bo zobaczcie, mam tylko 9 jednostek, z czego 6 jednostek, które zadają damage. Tutaj 4 tylko mechy, <laughs> z czego jeden nie jest wymaksowany, ale na 50 będzie wymaksowany. No i trzeba sprawdzić ten damage, jak to tutaj pójdzie, czy damy radę DJ-a rozwalić w jakimś takim rozsądnym czasie. Chociaż powiem szczerze, jeżeli nawet dojdzie tutaj, to nie będzie źle, bo jak wiemy, Mech Bunny ma skilla, który będzie dawał cooldown 25% na 20 sekund, także one będą szybciej atakowały te wszystkie jednostki tutaj, bo jak zobaczycie, ten zasięg tych jednostek jest akurat tak się łapie, że wszystkie jednostki są w tym zasięgu tych wszystkich mechów, A każdy mech ma osobno ten skill, także na jednym się skończy, drugi włączę, trzeci i czwarty. Także to będzie ładnie wszystko ze sobą współgrało. Jak widzicie, DJ padnie za sekund 5. Możemy skipnąć, tak jest. Możemy szefów, możemy Santa usunąć. I możemy upgrade'ować ostatnią jednostkę. Znaczy ostatnią, nie ostatnią, bo zastanawiam się teraz, co postawić. Chyba postawimy jeszcze jedną, nie, to będzie zbyt ciasno na nią. Może tą? Tą postawimy tutaj gdzieś? Chyba damy radę. Dobra, tutaj gdzieś wstawimy jeszcze jedną jednostkę. Proszę, proszę, proszę. Tak? Dałem radę? Nie, nie dałem rady. Nie, dobra, to damy tą. Damy Dual Blade'a, wymaksujemy go. Trochę nie tak jak chciałem to zrobić, ale dobra. Trzeba używać tych skilli. Trzeba używać tych skilli, bo on już za daleko zaszedł. Będzie slowowany. Mam nadzieję, że będzie wskakiwał na te jednostki, które ja tutaj stawiam po drodze, bo nie po to je stawiam, żeby sobie postawić, tylko żebyś wskakiwał na nie. No jedziesz, chłopie, wskakuj. Wskakuj na nie! A co za chłop, no to ja je będę upgrade'ował jeszcze na maksa, żeby jeszcze trochę cię obijały. Skill się skończył, aktywujemy następny. No i pięknie, teraz czy ja tu dam radę jeszcze postawić tą jednostkę? Dałem radę. Znaczy wolałbym zmieścić ją z tamtej strony gdzieś, ale nie dało rady, więc dajmy ją tutaj, no i tym bardziej jakby była na początku, ale o, teraz wskoczył. No teraz ci się przypomniało, że masz wskakiwać. Ja nie mogę. Dobra, aktywujemy następny skill i dalej atakujemy 25% szybciej, także ciebie jeszcze upgrade'ujemy. <laughs> A tutaj postawię następną jednostkę i wskoczył na nią, idealnie, idealnie. Myślę, że mogę aktywować od razu następnego skilla. Ty już tutaj powoli zasięgu nie masz, więc cię mogę sprzedać. I dam tutaj jeszcze tą jednostkę, tego Egg Launchera. Troszkę damage'u więcej będzie, no i idealnie, idealnie w sam raz. No nie było super łatwo, jednak problemy tutaj były znowu z kasą. Jednak te jednostki, no fajne są, mocne, ale dużo kasy na nie trzeba i początek jest naprawdę trudny. Początkowe jednostki tutaj są, no, takie troszkę słabe. Niestety, ale udało się po raz kolejny. Kolejny event pobił Time Factory, można by powiedzieć. Spróbujemy jeszcze z innymi eventami, bo jeszcze są eventy, które można przetestować tutaj, czy dają radę pokonać te mapki. A na dzisiaj to już będzie koniec, także dzięki wielkie za oglądanie. Przypominam tylko, że jeżeli nie zostawiłeś subika, zostaw go jeszcze teraz. Like bardzo mile widziany, komentarz też bardzo mile widziany, także zachęcam. No i bardzo dziękuję za obejrzenie i zachęcam do oglądania kolejnych odcinków. Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się, hej!